Pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek, kolejny tydzień przed nami. Tydzień wspaniałego życia, bo żyjemy z Chrystusem, dlatego nasze życie jest wspaniałe. Jeśli was dopadają myśli, że życie twoje nie jest wspaniałe, to spójrz w niebo, na oczy Jezusa. On patrzy na ciebie i dlatego masz piękne życie. Z Nim, w Bogu wszystko jest piękne. Dzisiaj Ewangelia jest trudna. Apostołowie nie mogą wyrzucić złego ducha z dziecka. Ojciec prosi, żeby uzdrowili. Nie mogą mu nic zrobić. I wtedy Jezus, gdy zszedł z góry przemienienia, mówi: duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i nie wchodź więcej do niego. A duch krzyknął i wyszedł wśród gwałtownych wstrząsów. Chłopiec zaś pozostał, uwaga, jak martwy. Także wielu mówiło, on umarł. Jezus wziął go za rękę i podniósł, a uczniowie na osobności pytają: Panie, dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? To jest Ewangelia, która opowiada o gotowości na śmierć. Chłopiec pozostał jak martwy. Jezus był na to gotowy. Jezus w działaniu swoim jest gotowy na śmierć. Jest gotowy na taką miłość, że ona go doprowadzi do ukrzyżowania. Z miłości oddać życie za kogoś. I ta gotowość Jezusa, że z miłości oddam życie. Nie będę liczył, nie będę patrzył, jak święty Ignacy mówi, naucz nas dawać, a na rany nie zważać, pracować, nie szukać spoczynku. Ten kierunek życia sprawia, że Jezus uzdrawia i uwalnia. Dlaczego my tego nie mogliśmy zrobić? Bo nie jesteście gotowi jeszcze. Nie jesteście gotowi na oddanie swojego życia. A tu nie chodzi o taktyk, taktykę działania, taktykę uwalniania czy, czy uzdrawiania, ale o serce napełnione Duchem Świętym. W tym się dzieją cuda, w naszej gotowości, żeby umrzeć w Chrystusie, bo wiem, że w, w Chrystusie zmartwychwstanę. I ten chłopiec właśnie przy, leży jak martwy, Jezus go podnosi do życia. To jest gotowość Jezusa, żeby tę drogę przejść. Pokazuje, że są uwolnienia, są uzdrowienia, które dzieją się tylko w ten sposób, w ofierze Chrystusa. Nasze wejście w drogę Pana Boga, którą On nas kocha, w Jego miłość. Zachęcam, żebyśmy zapragnęli, żeby taki był ten tydzień, że ja chcę umierać dla siebie, żeby żyć z Chrystusem. Umierać dla siebie, czyli dla naszych pragnień, na, na, dla naszych wyobrażeń, ale nie, nie dlatego, żeby nie mieć pragnień. Umierać dla swoich pragnień oznacza pragnąć więcej. Że miłość się przeze mnie realizuje, że moje pragnienie może się nie zrealizować, żeby zrealizowało się pragnienie Boże, a pragnienie Boże to jest miłość, miłosierdzie, to jest zgoda, to jest jedność, to jest brak wojny, to jest pragnienie Boże. Żeby to się mogło zrealizować, potrzebne jest umieranie sobie, swoim pragnieniom, ambicjom i tak dalej.
Niech taki będzie ten tydzień. I na to nam błogosławię każdemu z Was i sobie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Was na kanał Mocni w Duchu Live. O piętnastej koronka, potem różaniec siedemnasta trzydzieści, msza święta i o dziewiętnastej spotkanie Mocny w Duchu, gdzie możemy być razem. Także jeżeli tylko Wam to pasuje, włączmy, odpalmy internet. A teraz kciuki w górę i pomodlimy się. Królestwo Światła. Teledysk z nowej płyty Mocny w Duchu, Oddycham na nowo. Tutaj możemy kliknąć na nowo. Do zobaczenia.